Yo, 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 spizgane ziomale, witam was serdecznie po raz kolejny na G cztery Skinsie. No i wariaty, oczywiście jeżeli macie skończone osiemnaście lat, lubicie się zabawić, troszeczkę zagrać na stronce, pamiętajcie o kodziku promocyjnym SKUTY, który daje wam pięć procent przy doładowaniu, a jeżeli jesteście nowi na stronie, dostajecie od razu skrzyneczkę Milspec za złoty sześćdziesiąt, a w sumie otwórzmy sobie jedną tak na starcik, zobaczymy co nam tutaj siądzie. No i leci, się kręci, złoty sześćdziesiąt. I czy dostaniemy jakiś potężny proficik? Tu widzę skinek ze Star Trekiem przeleciał obok, a my no niestety dwadzieścia groszy tym razem, no ale za darmo to rewolwer wleciał, więc i tak fajna opcja. No i co, wariaty, ogólnie z tym odcineczkiem wychodzi konkursik na Discordzie, wystarczy, że oczywiście wbijecie do konkursu na Discordzie, zostawicie łapeczkę w górę, napiszecie komentarzyk, macie subskrypcję kanału, no i możecie wygrać gift carda za dwadzieścia złotych na stronę G cztery Skins. No i co, mordeczki, dzisiaj siedemset sześćdziesiąt trzy złote, nie za dużo mam sianka, ale dostałem propozycję od widza. Stworzył specjalnie dla mnie tutaj skrzyneczkę, którą postanowiłem przetestować. No i sam jestem ciekawy, chyba to będzie moja pierwsza skrzyneczka na tej stronce. No i dokładnie stworzył za czterdzieści pięć złotych, czyli powinno nam idealnie tutaj wystarczyć, no siedem stówek. No obyśmy wyszli z tej skrzyneczki na proficie, zobaczymy. Ale najpierw chciałbym obczaić. Tutaj mamy dwadzieścia sześć procent na skina za trzy złote, dwadzieścia dwa w sumie procent za cztery złote. Tutaj też dwadzieścia, no jest to taka kurczę, widzicie, procentowa dosyć skrzyneczka, no ale mamy dwie koski, są dwie koski, jest piękny tutaj wulkanik, emeczka też niczego sobie, nie no. Chciałbym chociaż jedną taką kostkę wydropić i już by był fajny proficik. Zobaczymy jak to poleci i niech się kręci. Pierwsze otwarcie czterdzieści pięć złotych i zobaczymy, dawaj. Za mocna skrzyneczka podobno, więc najpierw dostajemy, no najgorszy skinek za trzy dwadzieścia, dobra. Dupy nie urywa, spróbujmy sobie po trzy sztuki takie zakręcić śmigiełkiem i sto trzydzieści sześć złotych właśnie wydajemy i zobaczymy. Może coś siądzie, może coś siądzie. I była koska obok, była koska obok, my niestety tu dostajemy dwa razy digielka, jeden rewolwer, więc no niestety tutaj strata. Zostało nam jeszcze pięćset osiemdziesiąt dwa ziko, kręcimy, kręcimy, zobaczymy tą skrzyneczkę, co ona potrafi. No mam nadzieję, że tutaj od widza, więc sypnie coś konkretnego. Mamy w końcu fajny skinek, jest to kałaszek za sześćdziesiąt pięć złotych, dobra, zawsze to coś, mam nadzieję, że dopiero się rozkręciła. Ej, ale zobaczcie jakie tutaj procenty, dziesięć procent na nią było, dobra, spokojnie, lecimy, kręcimy po raz kolejny, jeszcze trzy stóweczki mamy, zobaczymy. I mamy w Star Treku, ja cię Jimmy, co jest grane? sto osiemdziesiąt dziewięć złotych za taką emeczkę, więc pięknie tutaj oddało. Lecimy dalej.
Kręcimy, kręcimy. Jeszcze raz będziemy mogli trzy takie skrzyneczki sobie... Stój, proszę. Mamy kostkę. Ja pierdolę, co jest grane w ogóle? Niesamowita skrzyneczka od widza, niesamowita. Udało nam się wydropić pięknego Hutmansa za dziewięćset trzydzieści sześć złotych. I tutaj jeszcze ten kałaszek poleciał, no kurde, Jimmy. Pięknie, pięknie. A jeżeli macie jakieś fajne propozycje na skrzyneczki, twórzcie wariaty, ja z chęcią przetestuję jakieś tutaj nowe case'iki. No kurczę, jakby tak każda skrzyneczka oddawała jak ta, to ja bym był zadowolony, ale kręcimy, kręcimy po raz kolejny. Ostatni tutaj strzał. Ja i tak jestem mega zadowolony już w tym odcineczku. Kolejny tutaj skinek w Star Treku, więc ładnie siada. dwanaście złotych, zawsze to coś. Zostało nam trzydzieści osiem złotych i ja wariaty przechodzę. Przechodzę na tryb control, ponieważ i tak mamy fajny proficik. Mamy kostkę za tysiąc złotych, czego mi więcej trzeba. No ale kurczę, gdzie są te moje skinki? Dobra, trzeba troszeczkę posprzedawać. Czekajcie, ja sobie może przejdę najpierw na ekwipunek. Tą kostkę zostawię, a resztę posprzedajemy po prostu. O nie, jak ja tak będę musiał posprzedawać wszystko, to będzie ciężko, to będzie ciężko, czekajcie. Może jakoś tutaj stronę spróbuję, zaznacz stronę, to odznaczę i sprzedam. Dobra, tak o będzie lepiej. Pyk, pyk. Sprzedaj, sprzedaj. No i mamy. Mamy tylko kostka nam tu została za dziewięćset trzydzieści sześć ziko. Ja to zostawiam, a mamy jeszcze czterysta trzydzieści ziko. Zróbmy sobie jakiś fajny kontrol z tego, jakąś własną skrzyneczkę, może także na jakiś piękny nożyk i dajmy tym razem stronę C T jako droższego skina. Dajmy sobie tutaj, no nie wiem, weźmy osiemset złotych, już jakieś fajne kostki powinny się tutaj zacząć od tej ceny. No i są. W sumie udało nam się jedną wydropić, więc rękawiczki też by nam się przydały, ciekawa opcja. A tutaj z lewej, z prawej strony dajmy jakiegoś gównianego skinka. No i brakuje, brakuje nam tu trzynaście złotych, troszeczkę zmniejszmy procenty i mamy czterdzieści osiem procent do pięćdziesięciu dwóch i błagam, niebieska strona, niech da mi te rękawiczki. Zmieniłem dzisiaj stronę, może coś innego, może w końcu coś nam siądzie ciekawego. Błagam, G four Skins, dawaj te rękawiczki, no skrzyneczka pięknie oddała, jestem zadowolony i mamy jeszcze rękawiczki na sam koniec, no co jest grane dzisiaj? Kozacki odcineczek, G four Skin dzisiaj rozkręcony jak szalony, więc wariaty. Aż, aż zajdę do ekwipunku, aż zajdę na sam koniec do ekwipunku, bo aż mordeczka się cieszy. tysiąc siedemset pięćdziesiąt złotych dzisiaj, tysiąc złotych proficiku, skrzyneczka przetestowana. Bardzo dziękuję za tą skrzyneczkę, jest naprawdę mega zajebista. Myślę, że więcej razy ją przetestuję. A wam mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście nie zapominajcie zostawić lajka, subika, komentarzyku. Widzimy się w następnym. Yo!